STS Zakłady Bukmacherskie. Oficjalnym bukmacherem Górnika Zabrze.
Z nami jest Bartek Kopacz, defensor Górnika Zabrze, czołowa postać naszego klubu, ale zobaczymy Cię niebawem nie tylko na boisku, ale także w katalogu promującym nową akcję marketingową Górnika Zabrze. Jak się czujesz w tej roli?
Fajne doświadczenie na pewno. Pierwszy raz miałem okazję brać w czymś takim udział, także no jestem bardzo ciekawy, jak to wszystko wyjdzie potem.
Była trema?
Nie, myślę, że na luzie wszystko to tak sprawnie, szybko poszło.
Mówią, że ty masz idealne warunki do modelingu, czyli co, może kiedyś prosto z boiska gdzieś na wybieg?
Nie wiem, no jakieś tam opinie takie już słyszałem, ale na razie skupiam się na grze w piłkę, a po karierze będę myślał co dalej.
STS Zakłady Bukmacherskie. Oficjalnym bukmacherem Górnika Zabrze.